Cześć, witam Was w moim następnym filmie na tym kanale. Na samym początku chcę Was przeprosić za tak długo filmu nie było przez 2 tygodnie. Za chwilkę Wam wytłumaczę dlaczego. No i oczywiście sorki za ten tytuł, że czy to koniec. No ale dużo ludzi mi pisało, czy kończę z YouTube'em, że tak dawno nie było filmiku. Oczywiście odpowiedź taka, że nie, nie kończę. Dzisiaj wam opowiadam, co się działo przez te 2 tygodnie. No jak już możecie widzieć pierwszą zmianę. Otworzyłem drzwiczki, żeby tutaj mi nie gryzł, żeby nie było hałasu. Więc tak, dzisiaj nie proszę tam o jakiś próg łapek czy coś w tym stylu. Po prostu tylko strzelcie łapkę i zostawcie suba. No i tak. Przez te 2 tygodnie filmiku nie było, ponieważ od 2 tygodni mam dziwne objawy. Zresztą początkowo byłem chory, zwykły katar, kaszel. Później zacząłem być jakiś tak dziwnie słaby, no i tak do teraz w sumie jest, ale już jest o wiele lepiej niż ostatnio. Więc już czuję się na siłach, żeby wam ten film w końcu nagrać. Jest już w miarę dobrze. Jeżeli poza tą zmianą, że tutaj jest jeden królik, no to w sumie wszystko jest po staremu. Bo ostatni film był z tego chyba, że jak wam pokazywałem, że tutaj był jeszcze gnój leżał. Jak sprzątałem ostatni raz królikom. No i tak tutaj jest samczyk. Za chwilkę tam przejdziemy na podwórko. Tam gdzie były niby 4 samiczki. Bo to było jedno gniazdo. Tam było początkowo ich 5, ale później tam jeden królik zdechł. Nawet nie wiem, czy to był samczyk, czy samiczka. No i myślałem, że są 4 samiczki. No niestety okazało się, że wśród nich jest jeden samczyk. Samczyk akurat tak dość fajnie wygląda. Zobaczymy, kto wie, może zostanie. No i tak. Samczyka przeniosłem tutaj, to było chyba w czwartek. Albo nawet w środę. Już dokładnie nie pamiętam. No i teraz taka sprawa, czy samice, te wszystkie trzy samice są kotne. No jeżeli tak, no to wiadomo, to będzie kazirodztwo, aczkolwiek już jeden przypadek w hodowli w tym roku miałem. W lutym. No i samica urodziła 2 młode. W sumie urodziła 4, ale 2 zostały. A z czego te 2 młode ładnie nawet rosły. No i się wychowały. No i już ich nie wiadomo, poszły na mięso, ale fajnie rosły, no i fajnie nawet wyglądały. Więc jak na kazirodztwo, no to że one tam jakieś chore albo coś to nie było. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku, o ile samice są kotne. A co mi się wydaje, że chyba tak jest. Przynajmniej jedna z nich, bo dość taka dość no gruba jest.
No ale w sumie za chwilkę wam to pokażę wszystko tam, jak to wygląda. I sami ocenicie. A w następnym filmiku zdam relację, czy te samice są na pewno kotne. Sobie to później lub jutro sobie to sprawdzę. Czyli dam do jakiegoś innego samca. Być może barana, czy PC. W sumie to obojętne. Dobra. No to przechodzę tam na podwórko. I teraz wam tam coś popowiadam. I będę się szybko kończyć, żeby wstawić film na czas. I też mam już pomału mało procent w telefonie. No a więc jak to wygląda? Jak widzicie, ściółka jakaś nie najlepsza. No wiadomo, tak mówiłem wcześniej, że nie miałem siły ani chęci na to, żeby tutaj im posprzątać. No i co mam tutaj te dwie samiczki, z czego jedna jest ta bez ogona. No jest tak to przemieszane, no bo wiadomo, biegały te króliki dookoła, samiec gonił tę samicę. No i tak to się wszystko zmieszało. No ale będę musiał, jak w poniedziałek to znajdę czas, no to i tutaj wyjątkowo jutro posprzątam. Ale jeżeli chodzi o która mi chodzi, że jest na pewno kotna, to tamta z tyłu. Ona ma taki dość gruby brzuch niż te dwie. Więc ją sobie jutro sprawdzę jako pierwszą i zobaczymy, czy jest kotna. Ogólnie ta samiczka jest taka trochę dziwna. Te oczy, chodzi mi o oczy, takie troszkę dziwne ma. I co, taki ten pyszczek i taki jakby byłby trochę upośledzony. Ten królik. Wiadomo, tylko tak to wygląda, nie? No. No to chyba tutaj u nich wszystko to tyle. U reszty też żadnych zmian nie ma. Tu u młodych. Tutaj na samiczka dalej jest. Żadnych zmian nie jest, nie ma. To może przejść tam do podpalonych czarnych. No, żeby ten filmik taki krótki nie był, tutaj wam też pokażę samicę belgijski olbrzym szynszylowy. Samiczka bardzo ładnie rośnie. Zresztą widać to i po wadze też widać. Kupię sobie taką fajną wagę. W następnym filmiku wam ją pokażę, bo szczerze to <laughs> nawet nie wiem, gdzie ona jest. No gdzieś w domu w środku. Ale już waży troszkę. Szczerze nawet nie pamiętam ile. No ale dużo. Wiadomo. Jest to belgijski olbrzym, szybko rośnie. Tylko troszkę no, taki dziwny ma ogonek. Na Belga. Ale to mi akurat w tym mi nie przeszkadza.
No i tutaj mamy samczyka PC. Samczyk troszkę zaczął tam linieć. Tak dziwnie dopiero w październiku. No i u niego to tyle, sobie za chwilkę będę kończył filmik. Jedzonko będzie trzeba dać. No. Ładny samczyk. No i co, dalej próbuję zakosić samicę PC bez skutku. Więc myślę, że jak będę sprzątał klatki, no to wtedy zamienię im miejsca i może wtedy coś z tego wyjdzie. Mam nadzieję. Dobrze. I tak by zauważyłem, że samica Boss jakby troszkę bardziej rosła od samicy belgijski szynszylowy. Ma troszkę większe uszy i trochę ją podgoniła i jest prawie tak jak ona. W wielkości oczywiście głowa mniejsza jest, ale no. Zobaczymy. Potem sobie ją zważę. Zobaczymy, ile waży. Dobra. To jeszcze przejdę wam tam do środka, bo zapomniałem wam jeszcze o czymś powiedzieć. Dokładnie, to zapomniałem powiedzieć tutaj o tym samczyku i tej samiczce. Oczywiście nic nie jest, oczywiście fajnie żyją, fajnie rosną. Chodzi o tego samczyka, to powiem wam, że dostał geny po matce w większości. Na przykład ten, czy ten to tak jakoś ładnie nie wyglądają. A ten też ładnie wygląda. Ładnie zbity jest, no tylko troszkę płochliwy. Naprawdę taki jeden wielki mięsień. Więc samczyk bardzo ładny wyszedł. A ogólnie tak robiłem przez ostatni miesiąc, że ta samica akurat dość mało brudzi, więc nie muszę u niej aż tak często sprzątać. Nie muszę u niej tak często sprzątać. No i nie sprzątałem chyba jest miesiąc. Nawet z klatki nie wyciągałem, więc tylko tak otworzyłem, dałem jedzenie, no i zamykałem. No i nawet nie zauważyłem tego, jak ona się zrobiła. Wiadomo, puchliwa, bo puchliwa, ale naprawdę taka samica z niej się zrobiła masakra. Wyciągłem ją nie dość, że taka wielka, nigdy takiego wielkiego WN nie widziałem. Uszy ma idealne. Tak więc i też jeden potężny mięsień, taka zbita jest bardzo. A gruba nie jest, bo nie czuć jakieś, ta właśnie, żeby były jakieś fałdy, jakiś tłuszcz. Nie czuć. Jeden wielki po prostu mięsień się schowała do środka. Dobra, może na następnym filmiku wam ją tam bardziej pokażę. To co, to tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Jeżeli tak, no to oczywiście łapeczka w górę, suba, dzwoneczek zostawcie. Do kolejnego filmu, trzymajcie się, no i cześć.